Burer, poltergeist, snork. Ludzie wyrzucani ze swoich domów. I ta cisza, przerażająca napromieniowana cisza. Otrzymały dawkę promieniowania, są zmutowane i żyją do dzisiaj. Zmutowane ryby olbrzymy, humanoidalne stwory grasujące po zonie. Ludzie napromieniowani tak bardzo, że świecą swoim światłem. Strażacy, których promieniowanie spaliło żywcem. To tylko niektóre z setek historii, jakie obrosły potężnym mchem wokół czarnobylskiej elektrowni. Skąd wzięły się te teorie i jakie zmutowane stwory z Czarnobyla widziano w Polsce? Zapraszamy na kolejną historyczną wyprawę. Wielu z nas wychowało się na czarnobylskich historiach. Ja też i wśród was na pewno są takie osoby. Wielu z nas grało w fenomenalną grę Stalker, która zbudowała w naszej świadomości to, jak postrzegaliśmy zonę, Czerwony Las, mutanty i generalnie samą katastrofę w Czarnobylu. Pamiętam, że gdy pierwszy raz odpaliłem pierwszą część Stalkera, Cień Czarnobyla, to dosłownie ciężko było mnie z tej wirtualnej przygody wyciągnąć. Nie wspominając już o tym, że gdy wyszedł Zew Prypeci, a wcześniej Czyste Niebo, to wchodziłem do zony coraz głębiej i głębiej. A czy z tej fenomenalnej gry, zachwycającej wschodnim klimatem, da się zrobić jeszcze lepszą? Tak. Musicie wiedzieć, że wychodzi właśnie Stalker dwa, Heart of Chornobyl, a najlepiej zagrać w tą grę na tym komputerze. Laptop gamingowy M S I Sword siedemnaście H X B czternaście V, którego producent jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Laptop M S I Sword siedemnaście H X B czternaście V wyposażony jest w potężną kartę graficzną Nvidia GeForce R T X cztery tysiące sześćdziesiąt bądź cztery tysiące siedemdziesiąt w zależności od specyfikacji. Ta karta graficzna obsługuje system Ray Tracing oraz D L S S trzy.
I was attacked while on a job.
To sprawia, że laptop jest znakomitym wyborem dla graczy, którzy cieszą się najnowszymi tytułami w wysokiej jakości graficznej. Pod względem wydajności procesora M S I Sword siedemnaście jest napędzany przez Intel Core i siedem czternaście tysięcy siedemset H X, który dysponuje dwudziestoma rdzeniami, co zapewnia doskonałą moc obliczeniową do gier oraz pracy wielozadaniowej. Przekątna ekranu tego gamingowego laptopa wynosi siedemnaście przecinek trzy cala w rozdzielczości Q H D plus z częstotliwością odświeżania nawet do dwustu czterdziestu herców.
Matryca I P S gwarantuje szerokie kąty widzenia oraz żywe kolory, co dodatkowo podnosi komfort grania. W zakresie chłodzenia laptop wykorzystuje system M S I Cooler Boost, który efektywnie odprowadza nadmiar ciepła, co jest kluczowe podczas intensywnego użytkowania. Dzięki dwóm wentylatorom cyrkulacja powietrza jest znakomita, co pozwala na utrzymanie optymalnych temperatur. Dodatkowo laptop oferuje szesnaście gigabajtów pamięci RAM oraz jeden terabajt dysku S S D, co zapewnia szybki dostęp do danych oraz krótsze czasy ładowania gier. Klawiatura z podświetleniem R G B i wyróżnionymi klawiszami W A S D zwiększa komfort grania, a różnorodność portów, w tym U S B C i H D M I, sprawia, że laptop jest bardzo funkcjonalny.
Największe wrażenie wywarły na mnie momenty, gdy przyjechaliśmy do opuszczonych wiosek w czarnobylskiej zonie. Panowała zupełna cisza, domy puste, cały dobytek pozostawiony na miejscu i ani jednej żywej duszy. Tylko kury, koty i głodne psy, które i tak wkrótce odstrzelili. Nigdzie nie można było znaleźć człowieka. Wrażenie było takie, jak gdyby ktoś użył bomby neutronowej, po której ginie wszystko, co żyje, a zostają tylko rzeczy materialne.
Obszar wokół elektrowni jądrowej w Czarnobylu, tuż po katastrofie, wyglądał dosłownie jak z filmu o postapokalipsie. Puste bloki, bezpańskie zwierzęta, ludzie wyrzucani ze swoich domów i ta cisza, przerażająca napromieniowana cisza. Kiedy ten widok dotarł do oczu opinii międzynarodowej, bardzo szybko zaczęły rodzić się teorie o tym, że w czarnobylskiej elektrowni doszło do eksplozji nuklearnej, która spustoszyła cały teren. W Polsce także mówiono o tym w ten sposób. Ja sam pamiętam, jak babcia opowiadała mi o katastrofie w Czarnobylu i była wręcz przekonana o tym, że doszło tam do eksplozji nuklearnej. Ale gdyby naprawdę tak było, gdyby w czarnobylskiej elektrowni doszło do eksplozji takiej, jaka miała miejsce w Hiroshimie czy Nagasaki, to z elektrowni i z terenów obok nie zostałby kamień na kamieniu. Ale Czarnobyl i słowo atom pobudzało i pobudza wyobraźnię. Problem polega na tym, że reakcja łańcuchowa, jako, jaka poprzedza eksplozję w bombie atomowej, w reaktorach jądrowych jest praktycznie niemożliwa. To była zupełnie inna eksplozja. Owszem, w czarnobylskiej elektrowni doszło do eksplozji wodoru, ale jest to coś zupełnie innego niż bomba atomowa. Oczywiście w Polsce tuż po katastrofie, ale nie tylko, w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, niemal wszystkich, mówiono zupełnie co innego.
Prawda jest taka, że w Czarnobylu doszło do przegrzania i stopienia reaktora. Siła eksplozji wypluła w atmosferę nuklidy radioaktywnych izotopów, które faktycznie były zabójcze. Mało tego, z reaktora wydobył się szalenie promieniotwórczy grafit, który faktycznie zabijał tych, którzy mieli z nim kontakt. Ale nie była to eksplozja atomowa. Komunistyczna władza próbowała za wszelką cenę forsować tezę, jakoby to, że do katastrofy w Czarnobylu doszło, jest tylko i wyłącznie winą człowieka, a konkretniej źle przeprowadzonego testu. I oczywiście nie było to głównym powodem, bo generalnie reaktory R B M K były wadliwe konstrukcyjnie, podobnie jak cała elektrownia, co przecież władza komunistyczna za wszelką cenę chciała ukryć. Jak to sowiecka elektrownia taka zła? No niemożliwe, szczególnie dla opinii na Zachodzie. Lepiej było zwalić to no właśnie na pracowników elektrowni. Ale to nie koniec atomowych teorii spiskowych wokół Czarnobyla, bo jeszcze na chwilę przed katastrofą elektrowni mówiono o tym, że w pewnym zakładzie na obrzeżach Prypeci Sowieci mają odzyskiwać radioaktywne odpady z czarnobylskiej elektrowni i potajemnie, ukrywając przed światem w ramach tajnego komunistycznego programu rządowego, mają z odpadów z elektrowni produkować, uwaga, sowiecką bombę atomową. Mowa oczywiście o zakładach Jupiter, gdzie owszem, produkowano jakieś rzeczy dla wojska, o czym za chwilę, ale przede wszystkim produkowano tam magnetofony i radioodbiorniki. Z pewnością w podziemiach zakładu czy w jakimś tajnym, nikomu nieodkrytym miejscu nie produkowano bomby atomowej z paliwa czy przetwarzanego plutonu odzyskiwanego z czarnobylskiej elektrowni. Do dzisiaj są zwolennicy teorii o tym, że faktycznie w Jupiterze bombę atomową produkowano i ci ludzie nie zastanawiają się nad tym, dlaczego zakład został wzniesiony w sąsiedztwie wielkiego miasta Prypeć. Przecież utrzymanie tajności takiego kompleksu, który widzą ludzie z okien swoich domów, jest niemal niemożliwe. Poza tym to zagraża mieszkańcom. Musicie wiedzieć, że miejsca, w których Sowieci faktycznie pracowali nad bronią atomową albo wydobywali uran w ramach radzieckiego programu nuklearnego, niemal całkowicie były strefami zamkniętymi. Przykład? Wypisz, wymaluj kowarskie zakłady R jeden na Dolnym Śląsku. Przecież w czasach świetności zakładów R jeden, o których nagrywaliśmy już jeden z naszych filmów, Kowary były miastem, do którego nie można było wejść sobie tak po prostu, a tam Sowieci rękami niestety, także polskich górników i bohaterów walki o polską niepodległość wydoby-, wydobywali uran na poczet właśnie produkcji pierwszych sowieckich bomb atomowych.
Jak mawiają, w każdej legendzie jest ziarno prawdy i w tej także. Fabryka Jupiter była filią kijowskich zakładów Majak. I zapamiętajcie tą nazwę. I wiele wskazuje na to, że faktycznie jakaś produkcja zbrojeniowa tam się odbywała. Otóż produkowano tam półprzewodnikowe podzespoły do pocisków balistycznych, które wykorzystywane były przez Sowietów w ich łodziach podwodnych. Niewykluczone, że te elementy były także produkowane na potrzeby czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Faktem jest też to, że Sowieci odzyskiwali pluton i inne odpady atomowe z elektrowni jądrowych na potrzeby produkowania bomby atomowej i taki zakład znajdował się kilkadziesiąt kilometrów od Czelabińska i nie zgadniecie, pod jakim kryptonimem go umieszczono. Majak! I najpewniej ta zbieżność nazw wpłynęła na to, że dzisiaj o Czarnobylu mówi się, że doszło tam do eksplozji atomowej, a w Jupiterze produkowano broń atomową, co nie potwierdza się w relacjach pracowników, którzy w Jupiterze pracowali. Ale tak, wiem, czekacie na to. Ja też. Nadszedł czas na czarnobylskie mutanty rodem ze Stalkera.
Kiedy zbierałem informacje do tego artykułu, jeden biolog zajmujący się Czarnobylem powiedział mi, że w strefie wykluczenia nie zobaczę żadnej padliny i że będę miał szczęście, jeśli w ogóle usłyszę ptaka lub ujrzę jakieś zwierzę. Dlatego kiedy odwiedziłem to miejsce na początku kwietnia, skwapliwie policzyłem każde zwierzę, jakie tam zobaczyłem. Nawet na mocno uczęszczanym terenie pomiędzy główną wieżą ochronną a pozostałościami po elektrowni czarnobylskiej wszędzie były oznaki życia zwierząt.
Burer, Poltergeist, Snork. Wszystkie te stwory, czarnobylskie mutanty, które znacie z gry Stalker, zobaczycie także w jego najnowszej odsłonie. W grze Stalker dwa prawdopodobnie zobaczymy Ray Tracing. Ray Tracing pozwala na realistyczne odwzorowanie warunków oświetleniowych w zniszczonym świecie strefy, do której przenosi Was gra Stalker dwa Heart of Czarnobyl. To z kolei przekłada się na imersję w grze. Gra toczy się w postapokaliptycznym otoczeniu, gdzie zmienne warunki atmosferyczne i mroczne zakamarki strefy mogą przyczynić się do poczucia niepokoju i zagrożenia.
A group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
Dzięki ray tracingowi gracze będą mogli zobaczyć, jak światło przechodzi przez zniszczone budynki, rzucając realistyczne cienie i odbicia w zbiornikach wodnych czy na metalowych powierzchniach.
An achievement comparable at best to the conquest of space.
Taki efekt wizualny wzmacnia wrażenie niepewności i zagrożenia, które są integralną częścią narracji gry.
Z kolei D L S S trzy umożliwi graczom płynne odczucie rozgrywki, co jest kluczowe w intensywnych sytuacjach, gdy trzeba szybko reagować na niebezpieczeństwa czy ataki mutantów.
Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit.
W strefie, gdzie nieprzewidywalność jest na porządku dziennym, każdy ułamek sekundy ma znaczenie. Dzięki D L S S trzy gra będzie mogła działać w wyższej rozdzielczości, oferując jednocześnie płynne animacje, co pozwoli graczom lepiej skupić się na eksploracji i interakcji z otoczeniem. Fabularnie gra Stalker dwa koncentruje się na tym, aby gracz szukał odpowiedzi na pytania dotyczące tajemnic strefy, a technologie Nvidia mogą pomóc w kreacji atmosfery pełnej napięcia. Realistyczne efekty świetlne mogą podkreślać kluczowe momenty fabularne, takie jak spotkania z innymi stalkerami, odkrywanie zrujnowanych miejsc czy stawianie czoła niebezpiecznym mutantom. W połączeniu z narracją, a to ważne w Stalkerze, która bada motywację i przeznaczenia postaci, te technologie mogą uczynić doświadczenia gry jeszcze bardziej angażującym i emocjonującym. W rezultacie technologie Nvidia nie tylko poprawiają estetykę Stalkera dwa, ale również wzbogacają fabułę, atmosferę, tworząc niezapomniane wrażenie w złożonym i nieprzewidywalnym świecie strefy. Ale jestem przekonany o tym, że twórcy gry Stalker inspirowali się faktycznymi doniesieniami na temat tego, co widziano w strefie wykluczenia i nie tylko. Bo w latach dziewięćdziesiątych w Polsce ludzie zgłaszają, że po kraju grasuje dziwne, zmutowane zwierzę z Czarnobyla. Nazwano je królisem i jak pewnie się domyślacie, chodzi o zmutowaną krzyżówkę królika i lisa. Ludzie mawiają, że zwierzę jest strasznie agresywne, ze wściekłością atakuje ludzi i samochody, przegryzając na przykład przewody hamulcowe i paliwowe. I jakoś nikt nie zastanawiał się wtedy nad tym, że stan pojazdów w Polsce w latach dziewięćdziesiątych pozostawiał wiele do życzenia. Oczywiście królisa nie było, to mit, ale słowo Czarnobyl i atom pobudza wyobraźnię. Gdzie jest źródło tego mitu? Ano w ludzkiej wyobraźni właśnie. Ale to jeszcze nic. Na chwilę przed katastrofą elektrowni czarnobylskiej ludzie widzieli krążącego nad elektrownią wielkiego ptaka, olbrzymiego ptaka z czerwonymi oczami, którego szybko nazwano czarnobylskim krukiem. Mawiano też, że ów zwierzę, ów potwór miał pojawiać się ponownie, już później, po katastrofie, nad strefą wykluczenia, za każdym razem, kiedy miało w niej dojść do jakiejś tragedii. Co ciekawe, to miejską legendę łączono z amerykańskim mitem, mianowicie z człowiekiem ćmą, tak zwanym Mothmanem. Ludzie w Stanach Zjednoczonych, w Virginii widzieli bardzo podobne zwierzę, a oto jedna z wielu relacji na temat tego mitycznego, legendarnego stwora.
Nagle to rozłożyło parę skrzydeł i odleciało pionowo w górę, jak helikopter. Unosił się nad moim samochodem nawet gdy jechałem siedemdziesiąt pięć mil na godzinę. Byłem tak przerażony, że nie mogłem iść tego dnia do pracy. To miało rozpiętość skrzydeł na jakieś dziesięć stóp. To mógł być ptak, ale na pewno nigdy nie widziałem takiego. Bałem się, że zleci wprost na mnie.
W Stanach Zjednoczonych, w Virginii takich doniesień były setki. I jeśli poszukacie dobrze w internecie, to znajdziecie także słowa specjalistów na temat zgłoszeń o rzekomym człowieku ćmie. Otóż specjaliści uważają, że ludzie widzieli to, co chcieli widzieć, a zwierzę najprawdopodobniej nie było niczym wyjątkowym. Było po prostu zwierzęciem, które ludzie widzieli jako potwora. Bo kiedy dodamy do tego ludzką fantazję, histerię po katastrofie z Czarnobyla i panikę przed promieniowaniem, no to otrzymujemy potężny mit. Potężny mit tak wielki jak zwierzę latające rzekomo nad czarnobylską elektrownią. I pewnie część z Was napisze w komentarzach, a co ze zwierzętami, ssakami, które rodziły się z dwiema głowami i innymi widocznymi deformacjami. Większość zwierząt faktycznie miało uszkodzone D N A po otrzymaniu dużej dawki promieniowania, ale zdecydowana większość ich wad nie jest widoczna dla ludzkiego oka, bo przecież człowiek nie zobaczy bezpłodności. Możemy zobaczyć albinizm, a to były główne przyczyny promieniowania, jakie otrzymywały zwierzęta. A co z tymi zdeformowanymi osobnikami? A i owszem, takie też się rodziły, ale te najbardziej napromieniowane, te najbardziej zmutowane genetycznie, żyły najwyżej, kilka godzin. Co oznacza, że żaden człowiek nie mógł zobaczyć zmutowanej czarnobylskiej bestii przechadzającej się po napromieniowanym czerwonym lesie z dwiema głowami, bo te zwierzęta nie żyły długo. Jeszcze inni z Was napiszą w komentarzu, no ale przecież widzimy filmiki z Czarnobyla, że w stawach, w rzekach pływają wielkie, potężne, olbrzymie, zmutowane sumy. A no i owszem, pływają, otrzymały dawkę promieniowania, są zmutowane i żyją do dzisiaj, ale prawda o nich jest nieco inna. Sum jest największą rybą drapieżną żyjącą w słodkich wodach w Europie. W Polsce widziano osobniki, które osiągają ponad dwa metry, ale w Czarnobylu widziano napromieniowane, potężne trzymetrowe. Jaka jest o nich prawda? Prawda jest taka, że owszem, sumy otrzymały dawkę promieniowania, ale ta nie wpłynęła na ich rozmiary. Sumy rosną do takich rozmiarów dlatego, że mówiąc wprost, człowiek zostawił naturę w spokoju i pozwolił jej się rozwijać. Pomimo promieniowania, ta żyje własnym życiem. Nikt sumów nie wyławia, turyści do dzisiaj je dokarmiają i te rosną do niebotycznych rozmiarów. Summa summarum, sumy w Czarnobylu czują się jak ryba w wodzie.
Mateusz i Łukasz, którzy teraz są za kamerą, wymyślają takie kadry, że czuję się na tym fotelu jak prawdziwy król urbexu. Ale wróćmy do tematu Czarnobyla.
dwudziestego pierwszego czerwca wydarzył się dość przypadkowy wypadek śmiertelny w naszym pułku. Jeden z żołnierzy w trakcie prac w zonie otrzymał swoje dwadzieścia pięć rentgenów i, żeby nie napromieniowało go więcej, wyznaczyli go do obsługi motopompy nad rzeką Uż, gdzie było w miarę czysto. Przyjechała cysterna, włączył motopompę, a ponieważ był bardzo gorący dzień, postanowił się wykąpać. Od różnicy temperatur doznał szoku i utonął. Miał dwadzieścia trzy lata, zostawił dwóch synów. Sytuacja na pogrzebie była bardzo napięta, bo wszyscy byli przekonani, że to ofiara promieniowania.
Relacja, którą usłyszeliście, pochodzi z książki Pawła Sekuły Likwidatorzy Czarnobyla. Nieznane historie, którą naprawdę Wam polecam. I ten krótki fragment obrazuje, że niemal za każdą śmierć na terenie strefy wykluczenia obwiniano promieniowanie, podczas gdy wiele z tych zgonów było skutkami nieszczęśliwych wypadków. Oczywiście, to nie jest tak, że promieniowanie nie zabijało, bo jeśli obejrzycie nasz film o likwidatorach, to dowiecie się z niego, że ci, którzy mieli kontakt z radioaktywnym grafitem, umierali często w okrutnych męczarniach, więc promieniowanie, owszem, jest śmiertelne, ale wszystkie legendy o humanoidalnych istotach czy napromieniowanych zombie to nic innego jak wymysł ludzkiej fantazji, bo słowo Czarnobyl i atom pobudza i na tych fantazjach na pewno wzorowali się właśnie twórcy Stalkera. O wiele bardziej ciekawe niż humanoidalne historie są te prawdziwe. Na przykład historie ludzi, którzy wracali do swoich domów po tym, gdy kurz atomowy w Czarnobylu zaczął opadać. Albo historie tych samosiołów, którzy strefy wykluczenia nie opuścili nigdy. Samosioły. Ludzie, którzy nie zostawili swoich domów pomimo tego, że kazano im je opuszczać. Nie chcieli zostawiać swojego majątku, swoich wspomnień, przeżyć. Ich historie są pełne dramatów i zasługują na zupełnie inny film. A nam marzy się pojechać na Ukrainę i porozmawiać z tymi ludźmi. Napiszcie, czy chcielibyście, abyśmy to zrealizowali, spotkali się z tymi ludźmi i na- nagrali dla was filmy o ich historiach. Historie samosiołów pokazują, że pomimo mitu, że w strefie wykluczenia jest niebezpiecznie przez promieniowanie i nie da się tam żyć, no historie samosiołów pokazują, że jest to nieprawda.
Dziś opowiedzieliśmy Wam o mitach Czarnobyla. Nie przytoczyliśmy wszystkich, ale mogę założyć się o każdą kwotę z Wami, że znacie inne mity na temat Czarnobyla. Piszcie o nich w komentarzach. Czarnobyl pobudza i będzie pobudzał wyobraźnię. A mity wokół katastrofy jądrowej są nieodzownym elementem tego miejsca. I wiecie co? Mam zamiar odkrywać taką zonę, pełną legend i stworów, zwiedzać pełen niebezpieczeństw i anomalii świat. Dlatego żegnam się z wami i już nie mogę doczekać się zagrania w nowego Stalkera na laptopie M S I Sword siedemnaście H X B czternaście V. Pamiętajcie, że link do tej gamingowej maszyny znajdziecie w opisie pod filmem.